Witam serdecznie. Tak jak tutaj widzicie, rozpocząłem budowę samolotu F4U Corsair. Kadłub robię jak na razie z kartonu. Później następnie zostanie to obklejone folią. Zostanie to wszystko pokryte matą z żywicą. Po wyschnięciu karton ze środka zostanie usunięty. Jak na razie kadłub ma długości 175 cm bez owiewki silnika. Rozpiętość skrzydeł planowana na 2,5 metra. Silnik, który wstawię, to DLE 60 Boxer. A tak to się zaczęło. Zdjęcie poglądowe na kartce formatu A4. Następnie przeskalowanie i rozrysowanie modelu i wręg w skali 1:1. Strasznie czasochłonna robota, zajęło mi to prawie 4 godziny. Następnie wszystko zostało to przerysowane na karton, no i zaczęło się składanie. Dziękuję bardzo za uwagę i pozdrawiam.